Jeżeli kliknąłeś w ten film, to najprawdopodobniej od jakiegoś czasu próbujesz zerwać ze swoimi złymi nawykami. Może był nawet taki moment, w którym udało ci się przestać robić te rzeczy. Już zacząłeś czuć się lepiej sam ze sobą, już zaczęło ci wszystko wychodzić, aż tu nagle bum. Wróciłeś do punktu wyjścia. Wiem, jakie to uczucie, ponieważ sam zmagałem się z tym problemem przez naprawdę długi czas i nie wiedziałem, jak go rozwiązać. Jeszcze kilka lat temu byłem uzależniony od wielu złych nawyków, typu gry komputerowe, pornografia, social media, śmieciowe żarcie. Dosłownie wszystkie te złe nawyki, o których się mówi w self-improvemencie, o jakich tylko możesz pomyśleć. I bez względu na to, jak bardzo bym się nie starał, ja po prostu nie byłem w stanie z nimi zerwać. Tak, zdarzało mi się, że potrafiłem przestać je robić na jakiś czas, ale ostatecznie i tak do nich wracałem. I ten cykl powtarzał się dosłownie nieustannie przez lata, dopóki nie zmieniłem tej jednej rzeczy. Bo widzisz, aby rozwiązać jakikolwiek problem w życiu, najpierw musisz znaleźć jego źródło. A źródłem naszego zachowania na przykład są nasze myśli. To nasze myśli, nasz umysł kieruje tym, co my robimy. Dlatego właśnie próba zerwania ze złymi nawykami na siłę, powstrzymując się przed robieniem ich, po prostu nie ma kompletnie sensu i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest po prostu nieskuteczna. Bo wtedy tak naprawdę próbujesz zmienić zachowanie zachowaniem, czyli skutek skutkiem, co nie ma najmniejszego sensu, bo żeby zmienić skutek, najpierw trzeba zmienić przyczynę, czyli twój umysł. I to umysł jest czymś, na czym powinniśmy się tutaj w stu procentach skupić. Bo widzisz, dziewięćdziesiąt procent rzeczy, które robimy, robimy podświadomie. Są to zachowania zgodne z naszą tożsamością, bo każdy z nas ma swój self-image. To, jak postrzega samego siebie. To, za kogo się identyfikuje. I nie mówię tutaj o całym tym kurwa bullshicie z tymi kurwa milionami płci i tak dalej. Jakby zaraz ci wytłumaczę, o co dokładnie chodzi. I ten self-image właśnie dyktuje nasze zachowania. Dobry przykład. Jeżeli identyfikujesz się jako chrześcijanin, to nie pójdziesz do meczetu. Jeżeli jesteś osobą, która identyfikuje się jako osoba, która nie pali, to palenie dla ciebie będzie kompletnie obcym tak naprawdę scenariuszem, obcą czynnością, której nie robisz. To jak chodzisz, to jak stoisz, to jak siedzisz, to jak mówisz, wszystko to jest kwestią twojej tożsamości. I tak samo jest ze złymi nawykami. Powód, dla którego ty jeszcze nie byłeś w stanie zerwać ze swoimi złymi nawykami, jest taki, ponieważ dalej postrzegasz się jako osoba, która ma te złe nawyki i próbuje z nimi zerwać. Przez co cały czas jesteś w tym ciągle powtarzającym się cyklu, gdzie próbujesz z nimi zerwać i do nich wracasz. I żeby ci to udowodnić, pozwól, że zadam ci teraz pytanie. Co mówisz ludziom, którzy na przykład próbują cię zachęcić do tego, żebyś się napił alkoholu? Albo żebyś zapalił papierosa, albo żebyś zrobił jakiś inny zły nawyk. Co im wtedy mówisz? A nie, dzięki, jakby próbuję, próbuję rzucić, nie? Próbuję rzucić. Próbujesz. Właśnie.
Cały czas identyfikujesz się jako osoba, która próbuje rzucić, która się z tym zmaga. Dlatego właśnie myślisz jak taka osoba, a jako że myśli kontrolują nasze zachowania, to również zachowujesz się jako ta osoba, przez co ostatecznie z powrotem do tych złych nawyków wracasz. Za każdym razem, kiedy próbujesz się zmienić, twoja podświadomość cię sabotuje, ponieważ stajesz się tym, kim nie jesteś. A twojej podświadomości zależy na tym, żebyś ty pozostał tym, kim jesteś teraz. Tak? Bo jeżeli ty jesteś osobą, która robi te wszystkie złe nawyki i nagle zaczniesz się stawać tą osobą, która tego nie robi, zaczniesz do tego iść, to twoja podświadomość będzie miała takie: o nie, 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 kurwa, pomału, pomału, czekaj, czekaj, czekaj. To nie ty. Jakby my robimy wszystkie te złe nawyki, my nie robimy tych dobrych nawyków, jakby wracaj z powrotem, no nie? I bum! Z powrotem wrócisz do swoich złych nawyków. Bo widzisz, dla twojego mózgu i ogólnie dla ludzkiego umysłu tak naprawdę od zawsze najważniejszy był komfort i stabilność. Bo tak naprawdę komfort i stabilność oznacza dla nas największą szansę na przetrwanie. Dlatego właśnie tak trudno jest się nam zmienić, ponieważ nasz umysł kojarzy zmianę z niepewnością i dyskomfortem. Jak ominąć tą pułapkę, którą zastawia na nas umysł i jak w końcu faktycznie zerwać ze swoimi złymi nawykami? Bardzo prosty sposób. Po pierwsze, zostaw suba i łapkę, jeżeli spodobał Ci się ten film. <laughs> A po drugie, musisz zacząć postrzegać się jako osoba, która nie robi tych złych nawyków. Musisz zmienić swój self-image z osoby, która próbuje zerwać z tymi nawykami, na osobę, która po prostu ich nie robi. Czyli na następny raz, jeżeli ktoś zapyta cię, ej stary, chcesz zapalić, a ty próbujesz rzucić palenie, to nie mówisz, o nie, próbuję rzucić, tylko mówisz, nie, nie palę, no nie. I oni ci będą mówić, co, ja nie, przecież cię widziałem z papierosem ostatnie parę dni temu, a ty mówisz, no ale już nie palę, nie palę, po prostu nie lubię, nie chcę tego robić, nie palę, to nie jest, to nie jest coś dla mnie, no nie. I w ten sposób właśnie, po pewnym czasie faktycznie będziesz w stanie przeprogramować swoją podświadomość tak, aby ona myślała w ten sposób, dzięki czemu ty będziesz się zachowywać w ten sposób. I wiem, że może ci się to wydawać dziwne i aż zbyt proste, żeby było <laughs> prawdziwe i głupie, aczkolwiek jeżeli mi nie wierzysz, to przeczytaj sobie Psychocybernetykę od Maxwella Maltza, jako że tam wszystko tak naprawdę jest to tłumaczone. Bo wtedy tak naprawdę po prostu palenie nie jest zgodne z twoją tożsamością. No bo dlaczego niby miałbyś zapalić? Albo dlaczego niby miałbyś zagrać w gry komputerowe? Albo dlaczego miałbyś niby oglądać pornografię, jeżeli to nie jest coś, co ty robisz? No nie? Jesteś osobą, która tego nie robi, więc dlaczego miałbyś to niby zrobić? Wtedy tak naprawdę twój umysł, zamiast działać na twoją niekorzyść, co robił do tej pory, tym razem zacznie działać na twoją korzyść. Więc od dziś, zamiast mówić sobie oraz innym wokół ciebie, że ty próbujesz zerwać z jakimś tamtym złym nawykiem, ty mów sobie i innym, że już to zrobiłeś. Ty już z tym zerwałeś. Ty już tego nie robisz. To już jest coś, czego po prostu ty nie robisz na co dzień. To nie jest część twojego charakteru, twoje, twoje, twojego zachowania, twojego dnia codziennego. Ty po prostu tego nie robisz. To jest dla ciebie obce. Bo dzięki temu po pewnym czasie automatycznie przekonasz swoją podświadomość do tego, żeby się identyfikowała jako ta osoba Dzięki czemu będzie automatycznie prowadzić cię do tego, żebyś ty tych rzeczy po prostu nie robił. I tak nie będzie to łatwy proces i wielokrotnie jeszcze wrócisz do swoich starych nawyków, ponieważ to nie jest coś takiego, że to jest o tak, że ty jesteś w stanie przeprogramować swoją podświadomość. Nie, to zajmie ci troszeczkę czasu, ponieważ przez ostatnie kilka lat twój umysł był programowany do tego, żebyś ty był taki, jaki jesteś teraz. Więc oczywistym jest to, że zajmie ci to trochę czasu, zanim ty oczyścisz swój umysł i zreprogramujesz go świadomie na taki, jaki ty chcesz, żeby on był. Dlatego bądź wyrozumiały dla siebie i zrozum, że to normalne, ponieważ przez większość życia byłeś na autopilocie. A więc skąd w twoim umyśle pojawia się ta myśl, że ty możesz od tak po prostu zerwać z tymi wszystkimi nawykami, jeżeli ty przez ostatnie kilka lat programowałeś swój umysł do tego, żeby on po prostu je robił? Dlatego bądź wyrozumiały w stosunku do samego siebie i bądź również dumny z samego siebie, jeżeli na przykład upadłeś i wróciłeś do swoich złych nawyków. Bo pamiętaj o tym, że jeżeli upadłeś, to tylko i wyłącznie dlatego, bo najpierw się wzniosłeś. A jeśli już raz się wzniosłeś, to znaczy, że możesz to zrobić jeszcze raz. I tym razem możesz to zrobić ociupinkę lepiej, niż zrobiłeś to ostatnim razem. I pamiętaj również, po co to wszystko robisz. Bo ty nie robisz tego tylko i wyłącznie dla siebie, stary. Pamiętaj, co my tutaj tak naprawdę tworzymy na tym kanale. Pamiętaj o tym, że to nie jest byle jaki kanał z działu rozwoju osobistego, jak te wszystkie zjeby, które tworzą content, no, Family Fit Timeline, no, jak zaliczyć grama w trzydzieści dni, kurwa. Zamknij, kurwa, mordę. Nie, to nie jest zwykły kanał na YouTubie. To jest ruch. To jest ruch młodych mężczyzn, którzy chcą wyrwać się z tych macek systemu. Zerwać z tymi wszystkimi złymi nawykami, które nas osłabiają i które pozbywają nas męskości i które nas zniewalają. I którzy chcą się z nich wyrwać i stać się najlepszymi wersjami samych siebie. Najlepszymi wersjami samych siebie, ale nie tylko i wyłącznie dla siebie, ale dla naszych przyszłych rodzin. Aby nasze żony miały silnych mężów w przyszłości, którzy będą w stanie o nie zadbać. Aby nasze przyszłe dzieci tak naprawdę miały ten wzorzec męskości, którego no niestety, ale nam brakowało. Z czego wynikają wszystkie te problemy, z którymi się teraz właśnie zmagamy na tle społecznym. Dlatego pamiętaj, że nie robisz tego tylko i wyłącznie dla siebie. Robisz to po to, aby zmienić losy całego naszego społeczeństwa. Bo żeby tak naprawdę zmienić cały świat, najpierw trzeba zacząć od samego siebie. A więc pamiętaj, pamiętaj o tym, po co to robisz. Pamiętaj o tym za każdym razem, kiedy będziesz chciał się poddać. A jeśli chciałbyś odzyskać pełną kontrolę nad swoim życiem i dowiedzieć się więcej na ten temat, to kliknij w tą playlistę, która wyświetli Ci się teraz na ekranie, jako że jest tam więcej treści ode mnie właśnie, również z zajebistymi poradami, gdzie pokażę Ci, jak tego dokonać. A na końcu, jak zwykle, chciałbym Ci powiedzieć, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Mua. <laughs>